No słuchaj, to jest kawał życia mojego w ogóle, to jest 15 lat, w ogóle, nie wiem, wchłonąłem w to mega, ja po prostu kocham ten klimat, kocham tych ludzi. Nie wyobrażam sobie w ogóle, żeby offroad przeprawowy w Polsce nie istniał w ogóle i starałem się go ucywilizować, odkąd to robię i włożyłem to kupę serca, kupę magii całej, chciałem wyjść z tym do ludzi i pokazać tych pięknych kilka stron offroadu, które są. To jest pasja, to jest walka, to jest adrenalina, to jest przyjaźń. Masę określeń mógłbym użyć, ale dla mnie to jest kawał wielkiej rodziny po prostu offroadowej i ludzi, którzy po prostu się świetnie ze sobą rozumieją, gadają tym samym językiem. Ta przyjaźń jest nieoceniona, tego się nie da zważyć po prostu w żaden sposób i zawsze twierdzę, że nie da się kupić pewnych rzeczy i w offroadzie przeprawowym dla mnie to jest najważniejsze.
Jadą dopiero godzinę, auta się gruzują, mamy już mega dużo awarii, tak naprawdę 30% aut już na serwisie, sprzęgła, alternatory, czyli to, co lubi skarbimieskie błoto. Ta glina jest bezlitosna dla...
No jest mokro.
Mokro, zmoczona?
Troszkę.
Jak idzie?
Bardzo dobrze.
Dla sprzętu.
Bezlitosna, te kałuże, te błoto daje popalić maszynie.
Nic się nie zmienia, brzeg jak brzeg, no 50% stoi w serwisie, 50% jeździ, pierwszy etap ku końcowi się ma, no i no stary, no tutaj jest standard, no tutaj jest poziom zawsze utrzymany, mega mocny wpierdol, jazda na chama po prostu, wiesz, i no ja to tłumaczę zawsze na odprawie, ten rajd trzeba dojechać do końca po prostu, ale jest mega ciśnienie, chłopaki się ścigali mocno, no i efekty są, no.
Sprzęgło. No.
Glinka brzeska.
Glinka brzeska.
Zalepiła sprzęgiełką.
Nie, trochę się nam zakleiła chłodnica, ale jedziemy dalej.
Łukasz, nówka. Nówka sztuka.
Naprawiamy się, troszkę mieliśmy awarię ze wspomaganiem, z powietrzem. Wspomaganie chyba ogarnęliśmy, pojechaliśmy jeszcze jeden odcinek przejechać.
Dalej, urwany reduktor, jedziemy dalej. Jest dobrze.
No, na początku nam koło ściągło tylko za mało ciśnienia i pasek to na ostatnim kółku.
Alternator się
Ja nie mam tu
Płaską dychę.
Co tam, Janek?
To co tam, Łukaszku? Serwis, wymyć chłodnicę, wymienić alternator i ciśniemy dalej.
Te paski, rolki bez końca. No ale tak jak mówiłem wcześniej, będzie bardzo ciężko. Może nie technicznie, ale ciężko dla sprzętu.
Jakby to powiedzieć, brakło ładowania, prąd zgubiliśmy.
Nie, było bardzo prosto. Jechaliśmy jak po sznurku, ogólnie zjebało się wszystko, co mogło się zjebać, więc rajd chyba udany, tak?
A na końcu wentylatory. Poza tym nic grubego. Pierdoły, a pierdoły później łączą się w całość i gubią wyniki.
Urwana asekuracja w cholerę wszystko. Koło odpadło, prawie drugi raz też prawie odpadło, żeby tak umęczone te piasty, że już koniec. No ale jakoś żeśmy umęczyli, dojechali.
Łukasz, nie nabiegałem się, ale nam się lina urwała w takim syfie, że musiałem po szyjkę się zamoczyć i widzicie, jak wyglądam w ogóle. Jak z pomocy dla powodzian.
A jakieś awarię mieliście, czy nie?
Pasek dwa razy od wspomagania, a tak to na luzie, wszystko w porządku.
I co to za ludzie w ogóle ten off-road, bo generalnie dla kogoś, kto nie miał o tym zielonego pojęcia, no to tak trochę byliśmy traktowani z przymrużeniem oka, jak takie wariaty ubrudzeni w błocie a to nie tylko błoto, to cała otoczka, to jest całe mnóstwo przeróżnych wydarzeń, to jest styl życia, to jest kwestia przygotowań, Z wyjazdów na rajd i tego, co po rajdzie, tysiące godzin rozmów, rozkminiania tego, co było, jak było, jak można było zrobić, jak można było przejechać, jak się przejechać.
Pierwsze nie miało być pierwszym. Pierwszy miał być pieczarka.
Standardowo.
Nie.
Jak tam chłopaki?
Dobrze. Udało się. Udało się. Bardzo ciężko?
No jak było?
Zarobiście, widać potem, nie? No.
Cieszy się, nie?
Oczywiście, no w końcu wygrana. No. Musi się cieszyć.
Raz, dwa, trzy!
No przyjeżdża tutaj kwiat naszego offroadu. Ludzie świadomi tego, co chcą, wiedzą dokładnie, po co tu przyjeżdżają, żeby się kuźwa mocno pościgać, a dla tych ludzi trzeba coś zrobić fajnego, wiesz, fajną otoczkę, fajną oprawę, żeby się czuli w miarę troszeczkę podłechtani, nie? Żeby w godnych warunkach też, wiesz, mogli po tym ciężkim, ciężkim niesamowicie rajdzie, po tej walce troszeczkę odpocząć, odsapnąć i żeby mieli te przeżycia fajne, żeby się czuli wyjątkowo.